Cześć, siemanko, witajcie. Witam was w beamng Drive. Tak, yy, w beamng Drive. Dzisiaj sobie pogram tą produkcję. O! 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 Uwielbiam takie rzeczy, jak są. Jak A I tak jest brutalne, to jest... O, uwielbiam to. Dzisiaj będą takie realistyczne wypadki w wykonaniu tej, ka tej kamery. W sensie o tak będziemy widzieć i będę oczywiście patrzył, jakie są zniszczenia, czy w ogóle są zniszczenia, czy coś. Dobra, zaczynamy od takiej szybkiej jazdy, sto osiem, sto dwadzieścia, serio. Teraz takie brutalne tutaj wyprzedzenie kogoś, bo tracimy kontrolę, wpadamy na tor. Zniszczenia nie są jakieś mega duże, ale widać, że tory potrafią zrobić. Faki. Serio. You... Już się zrespiła policja. Ja nie mogę. Dobra. Idźmy tak normalnie w sumie. Tak jak teraz. Bez pośpiechu, takie jak teraz. Set, takie sześćdziesiąt. Równe sześćdziesiąt. I takie mamy nagle stracenie kontroli. Takie. No zniszczenia nie są takie duże, ale kurde, znowu policja. Więc sobie zobaczymy. Dobra, w sumie tutaj. O, Chryste. Oj, oj, oj. Szczerze. Wystanie. Dobra. Bo tak bardziej.
Oj, oj, jak dodał energicznie gazu. Dziury tu są kurna i jest Dubson. Oj. Zahaczyliśmy. Oj, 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 oj. Nagrywam, kurwa. Ja pierdolę. Dobra. Mamy to, mamy to. Zwolnimy sobie czas sto razy. Teraz patrzymy tutaj. Już nie mam, mogę patrzeć w tej, w tej kamerze. Nie jest normalne tempo. Dobra. Szczerze, niezły drift. No czekajcie, muszę pójść. Zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę. Jestem. I ile ten film już trwa? Dokładnie pięć minut. Ja mam takie ochotę na troszkę dłuższy, więc pozwólcie, że będzie taki. Trzeba wycofać. I udar ręczny i gaz.
Ojo! Jakbyś wyjechać z tych krzaków, kurde. Kurde. Dobra. Jednak mi się taki dzisiaj na rozgrzewkę film z mikrofonem, więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia niedługo.